Hello Irlandia. Nasz głos na Zielonej Wyspie.
Witam w Hello Irlandia na antenie sto trzy i dwa Dublin City F M. Przed mikrofonem Lady Aga. Dziś rozmawiam z Grzegorzem Kuśnierzem, twórcą nowoczesnej metody nauki języka angielskiego, udostępnionej za pomocą platformy internetowej oraz aplikacji mobilnej o nazwie Speakingo. Witaj, Grzegorz.
Dzień dobry Pani Agnieszko, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Zanim opracowałeś swój autorski model nauczania, obroniłeś doktorat z literatury angielskiej na Uniwersytecie w Gdańsku, po czym zostałeś zatrudniony jako wykładowca. Równolegle też pracowałeś jako nauczyciel biznesowego angielskiego i prowadziłeś swoją firmę w Polsce. Jak się potoczyły losy tego polskiego przedsięwzięcia?
Tak to czasami w życiu bywa, że jak wszystko świetnie idzie, to człowiek ma pomysł, żeby wszystko wywrócić do góry nogami i spróbować, czy nie, nie będzie chciał robić coś innego. I tak było trochę w moim przypadku. Związało się też z osobistymi sytuacjami, ponieważ zakochałem się i ożeniłem dziewczyną z zagranicy, więc doszliśmy do wniosku, że najlepiej będzie, jeżeli przeprowadzimy się do kraju, gdzie nikt nie będzie u siebie. I padło na Londyn, gdzie pracę ze studentami musiałem zamienić na pracę z dziećmi, ponieważ zauważyłem, że oni całkiem dobrze mówią po angielsku, więc trzeba było się trochę przebranżowić, ale uważam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie poszerzające horyzonty. Natomiast teraz myślę intensywnie o powrocie do Polski, tak jak wielu ludzi obecnie w Anglii myśli o tym.
Obecnie jeszcze wciąż mieszkasz w Londynie. Spędziłeś tam już siedem lat, ucząc w szkole podstawowej. Czy myślisz, że fakt wyjazdu do innego kraju miał ważne znaczenie w stworzeniu obecnego online'owego startupu?
Tak, nie ukrywam, był to też kolejny, no jeden z powodów wyjazdu, dlatego że z nauczycielskiej pensji stworzenie biznesu online, opłacenie programistów, którzy zarabiają strasznie dużo pieniędzy. No fajnie, że zarabiają, no ale z nauczycielskiej pensji opłacić by się tego nie dało. Natomiast z pensji nauczyciela w Anglii jest to już możliwe, tak więc rzeczywiście możliwość pracy za granicą pozwoliła mi sfinansować ten projekt, ponieważ ja nie korzystam z żadnych dotacji, projekt nie jest sponsorowany przez żadne rzeczy. Daje mi to dużą wolność, no ale też musiałem na to sumiennie odkładać przez wiele lat, ale teraz cieszę się wolnością i swobodą działania.
Czy łatwo jest zbudować taki serwis, który stworzyłeś, będąc nauczycielem angielskiego?
No właśnie myślałem, że będzie to dużo prostsze zrobić stronkę i będzie działało. Oczywiście okazało się to milion razy trudniejsze i bardziej czasochłonne, ponieważ to, co użytkownik widzi, to jest jedna rzecz, natomiast od wewnątrz tam cały czas jest gaszenie programistycznych pożarów, mnóstwo rzeczy się tam wydarza, których użytkownik nie widzi, nie widzi, jeżeli wszystko dobrze działa. Jeżeli się tego nie da w odpowiednim momencie zmienić, przeprogramować, to, to wyskakują problemy. Tak więc jest mnóstwo tych rzeczy. Tak samo wszystkie kwestie związane z marketingiem, z wypromowaniem. Mówi się, że dwadzieścia procent kosztu takiego startupu to jest zrobienie go, a wypromowanie to jest osiemdziesiąt procent. Tak więc no jest to mnóstwo pracy, ale jest to pracy, która bardzo mnie fascynuje, daje mi mnóstwo radości i satysfakcji. Tak więc bardzo cieszę się, że to robię. Natomiast rzeczywiście no, jest to przedsięwzięcie poważne i długo, długoterminowe przede wszystkim.
Czyli budowa takiego serwisu to jest praca od zupełnych podstaw. Musiałeś wszystko zbudować dokładnie od zera. Nie było żadnej bazy, na której mógłbyś się oprzeć. To jest całkowicie autorski program.
Tak, jak najbardziej. Całą metodykę zleciłem programistom. No i rzeczywiście te, te wszystkie biznesy online, one mogą się udać, ale to wymaga wielu, wielu lat pracy. Często słyszymy o tych startupach, że o, jakiś tam student zrobił aplikację, po trzech miesiącach był milionerem. Oczywiście może się to zdarzyć, natomiast w praktyce wymaga to wytrwałości, długofalowego nakładu pracy, no i jeszcze raz wytrwałości w dążeniu w tym samym kierunku.
A jak wygląda to od strony marketingowej, promocja, zdobywanie klientów?
Jestem obecny w mediach społecznych, są to reklamy, jest to przede wszystkim prowadzenie bloga. Pisanie tekstów na tego bloga sprawia mi strasznie dużą przyjemność, ponieważ wierzę, że nauka powinna być przyjemna i wtedy też jest skuteczna. Również jeżeli jest zabawna, to lepiej się zapamiętuje rzeczy. Tak więc na blogu można znaleźć teksty, na przykład dlaczego nawigacja G P S mówi do Chucka Norrisa w czasie simple past, w czasie przeszłym, no wiadomo, ponieważ jeździ tak szybko. I jest mnóstwo tekstów, które może czasami trochę prowokują, może czasami trochę śmieszą i najwyraźniej to działa. Bardzo dużo ludzi czyta te teksty, też rejestrują się w serwisie, tak więc cieszę się, że najwyraźniej to pomaga ludziom zainspirować się do nauki języka angielskiego.
Czyli dobrą metodą na to, żeby uczniom zapadły w pamięć te wszystkie gramatyczne niezbędności, jest po prostu stosowanie humoru.
Tak, wtedy rzeczy stają się przyjemniejsze i przede wszystkim mamy ochotę wracać do nauki, bo różne metody mogą się sprawdzić w przypadku różnych ludzi, natomiast ważne jest, żeby daną metodę stosować i jeżeli zrobimy sobie taką krzywdę, że, że uznamy, że o, nauka angielskiego to jest takie trudne, bo te wszystkie skomplikowane regułki gramatyczne i to jest takie nudne, nieprzyjemne i tak się muszę poświęcać, żeby tą wiedzę zdobyć, to, to wtedy wiadomo, że rowerek wjedzie nam w piaseczek i zrezygnujemy wcześniej czy później. Dlatego kluczem do sukcesu, powiedziałbym, jest uczynienie z nauki przyjemności. Wtedy z radością, z entuzjazmem wracamy do nauki, chcemy się uczyć dalej i nawet nie czujemy, kiedy ta wiedza nam wchodzi do głowy. Natomiast po pewnym czasie patrzymy i ze zdziwieniem orientujemy się, że o, zrozumiałem, co oni mówili, zrozumiałem fragment filmu, zrozumiałem rozmowę. Kiedy uczymy się i sprawia nam to przyjemność, nie przejmujemy się celami, tylko po prostu traktujemy to jako normalny element tygodnia i to z czasem daje efekty. I to są, jest to myślę jedyna metoda, żeby naprawdę nauczyć się języka angielskiego. Po prostu znowu wytrwałość, ale nie taka sierżmiężna i o, to jest takie trudne, tylko taka rozluźniona i będąca wręcz rozrywką.
Nazwałeś swój kurs metodą nauki mówienia albo metodą nauki bezpośredniej. Jego innowacyjność tkwi w fakcie, że uczeń zaczyna powtarzać całe frazy, nawet jeśli na początku kompletnie nie rozumie, co one znaczą, czyli po prostu uczy się jak małe dziecko. W związku z tym pojawia się tutaj takie podchwytliwe pytanie. <laughs> Czy jesteś pewien, że ta metoda działa na dorosłych?
Tak, jeżeli chodzi o dzieci, to, to też może od razu sobie powiedzmy, to nie jest prawda, że dzieci szybciej uczą się angielskiego. Dorośli uczą się dużo szybciej. Problem polega na tym, że dorośli nie mają czasu. Więc jeżeli puści się takie dziecko na cały dzień do zabawy i ono gada przez cały dzień na ile potrafi ze swoimi rówieśnikami po angielsku, no to wiadomo, że po tych parunastu godzinach będzie miało lepsze wyniki niż dorosły po jednej godzinie w tygodniu. Natomiast dorośli rzeczywiście uczą się szybciej, zapamiętają szybciej, rozumieją szybciej. Więc to nie jest tak, że jak już wyrośliśmy, to nie możemy się nauczyć. Jak najbardziej mamy wszystkie predyspozycje do tego, żeby się nauczyć angielskiego i to w miarę szybko. Jeżeli chodzi o skuteczność tej metody, to są różne metody. Jest właśnie tak zwana metoda bezpośrednia. Jej najbardziej prawdopodobnie znanym przedstawicielem jest właśnie metoda Callana, bardzo lubiana w Polsce i za granicą. Opiera się na badaniach Michaela Lewisa między innymi. To jest tak zwane podejście leksykalne. Tutaj on odkrył, że to nie jest tak, że jak nam się często wydaje, że język to jest takie, to są cegły, czyli słówka, które sklejamy zaprawą gramatyki i żeby nauczyć się języka angielskiego, musimy właśnie poznać te słówka i skleimy je gramatyką. W teorii brzmi to może logicznie, natomiast jeżeli przyjrzymy się temu, jak rzeczywiście wygląda nasza rozmowa przy takim rodzaju nauki, to okazuje się, że w rzeczywistej sytuacji komunikacyjnej nie mamy czasu na przypominanie sobie, czy teraz mam zastosować present simple, czy może tryb warunkowy, czy to słówko, czy tamto. No, okazuje się, że pojawia się blokada w mówieniu, pojawia się za dużo myślenia, a za mało mówienia. Badania pokazują, że najskuteczniejsza metoda to jest tak jak też w skutecznym, nowoczesnym budownictwie, produkuje się te domy z całych bloków, z całych fragmentów, które się tylko składa ze sobą. I tymi właśnie fragmentami są całe frazy, są całe zdania. Więc tutaj uczymy się języka angielskiego wręcz jak Marines na treningu. Widzimy cel i nie myślimy, o, czy wiatr tutaj taki zawieje, czy tutaj e, trzeba wziąć pod uwagę to, tylko po prostu jest akcja, reakcja. I na kursie Speakingo czy w, we wszystkich kursach opartych na metodzie bezpośredniej dostajemy pytanie i natychmiast odpowiadamy. Pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź. I tak samo potem będzie w praktycznej sytuacji komunikacyjnej. Ktoś nas o coś zapyta, to odpowiemy, a nie będziemy się zastanawiać, czy rzeczywiście tutaj trzeba użyć future perfect, czy nie.
Czyli problem z tradycyjną metodą uczenia się polega na tym, że po prostu za dużo myślimy. Dostajemy zadanie gramatyczne, musimy pomyśleć właśnie dokładnie, jaki to jest czas, jaka końcówka, jaki tutaj prefiks, jaki sufiks i to nam po prostu konsumuje zbyt dużo czasu i nagle pojawia się blokada.
Strach przed mówieniem, strach przed oceną. I to jest jak najbardziej zrozumiałe, no bo też z nauczycielskiej perspektywy wiem, że no tych uczniów trzeba jakoś ocenić, no i trzeba ich ocenić obiektywnie. No i z mówienia to jest bardzo subiektywne, jak wystawić ocenę z mówienia. Dlatego gramatyka jest tutaj wdzięcznym zwierzęciem nauczycieli, no ponieważ tutaj można zrobić testy, można odpytywać z regułek, z tego wystawiać punkty, no i można oceniać. No ale pytanie, czy, czy chcemy dzięki naszym lekcjom angielskiego nauczyć się zdawać egzaminy z angielskiego, czy chcemy się nauczyć mówić? Bo są to, powiedziałbym, różne kompetencje. To, że ktoś dobrze zna gramatykę, nie znaczy, że będzie dobrze mówił. I też ludzie, którzy są dobrzy w komunikacji, niekoniecznie będą znali gramatykę. No, zapytajmy Anglika czy Irlandczyka, co to jest past perfect. Założę się, że większość z nich nie będzie wiedziała, co to jest. Chodzi o to, żeby mieć nawyk mówienia, nawyk poprawnego mówienia, który właśnie na takich kursach jak Speakingo sobie wyrabiamy.
Czy w takim razie twoja metoda jest odpowiednia również dla tak zwanych językowych purystów, którzy chcą mieć świetnie opanowaną nie tylko komunikację werbalną, ale chcą się również perfekcyjnie prezentować na poziomie pisemnym, co jak wiadomo wymaga bardzo dobrej znajomości gramatyki?
Zawsze warto jest atakować ten bastion niewiedzy ze wszystkich możliwych stron, tak więc ja nie mówię, że w ogóle pod żadnym pozorem nie warto uczyć się gramatyki. Oczywiście jest to czasochłonne i być może często lepiej ten czas poświęcić na coś innego, ale jeżeli ktoś ma czas i zacięcie, no po to właśnie prowadzę bloga, na którym opisuję mnóstwo różnych gramatycznych zawiłości i jeżeli ktoś ma właśnie zacięcie i zainteresowanie, no to bardzo się cieszę. Natomiast jeżeli nie mamy tak bardzo dużo czasu, to myślę, że warto skoncentrować się na, na tych esencjonalnych rzeczach i tą najważniejszą rzeczą przy nauce mówienia jest to, żeby zacząć mówić.
Twoje podejście opiera się na badaniach naukowych.
Tak, tak, jak najbardziej jest to osadzone w sprawdzonych, zweryfikowanych metodach naukowych, czyli jest to z jednej strony metoda bezpośrednia, z drugiej strony kurs zbudowany jest wokół najpopularniejszych słów w języku angielskim i to już w latach trzydziestych powstała taka lista Charlesa Ogdena najpopularniejszych angielskich słów. On odkrył, że, że znając je można właśnie zrozumieć dziewięćdziesiąt procent wszystkich konwersacji w języku angielskim i na przykład na podstawie Tych słów powstało coś, co się nazywa prostą Wikipedią. Bardzo fajne narzędzie do nauki języka angielskiego. To są wszystkie te wpisy, może nie wszystkie, ale dużo z tych wpisów, które znamy z Wikipedii, można sobie przeczytać prostym językiem i okazuje się, że nadal jesteśmy w stanie skutecznie się komunikować, wszystko zrozumieć, używając mniejszej ilości słów, bo język angielski różni się od języka polskiego tym, że w języku angielskim jest mnóstwo słów, które są synonimami, mają bardzo dużo słów, nie, nie dużo gramatyki, więc znając podstawowe słowa można bardzo dużo wyrazić. Być może nie będzie to tak bardzo poetyckie i wyszukane, natomiast można zrozumieć, można wyrazić praktycznie wszystko, używając nawet tysiąca słów, a tak jak na Speakingo mamy dwa tysiące, jesteśmy w stanie już bardzo ładnie się wyrażać w języku angielskim.
Tak jak właśnie powiedziałeś, Speakingo bazuje na dwóch tysiącach słów, które zostały starannie i osobiście wyselekcjonowane przez pana doktora.
To korzystałem z, z różnych list. Z jednej strony to właśnie był ten Basic English Ogdena, było też to Voice of America, czyli to było takie słownictwo bardziej medialne, coś co użyjemy w telewizji czy w radio usłyszymy. Były to też statystyczne, komputerowe listy popularności czy częstotliwości używania w internecie na przykład. I to wszystko skompilowałem i ułożyłem listę, którą uważam za też aktualną, ponieważ no, no język ewoluuje i się zmienia. Na przykład kiedy Callan układał tą swoją metodę Callana, on w testamencie zaznaczył, że nic nie można w tej jego metodzie zmienić, ponieważ jego zdaniem jest taka świetna. Może jest bardzo dobra, ale język mimo wszystko ewoluuje, dlatego jest tam sporo konstrukcji gramatycznych, których już za często nie użyjemy, albo na przykład wireless, według niego to jest radio, no bo rzeczywiście odbiornik bez kabla, no ale dzisiaj wiemy, że to jest przecież internet. Więc ta lista, którą ja stworzyłem, ma dużo słów, które czy powstały, czy stały się bardziej popularne. Jest to lista żywego języka, tego jakim dziś posługują się Anglicy.
Czyli obie metody, zarówno metoda Callana, jak i twoja autorska metoda, pracują z gotowymi frazami. Tyle, że w ten sposób tradycyjna rola nauczyciela zostaje wyeliminowana i nie mam tutaj na myśli tylko osoby, która podaje uczniowi konkretne gramatyczne zasady, ale również rola nauczyciela w postaci wzoru do naśladowania. Powiedz mi, jak wypełniasz tą pustkę?
Metoda Callana jest akurat z nauczycielem, dlatego zawsze będzie też droższa.
Tak, tylko, tylko e, nauczyciel też pracuje z gotowymi frazami z podręcznika.
Um,
Sam powiedziałeś, że Callan zastrzegł sobie, żeby nic w tej metodzie nie zmieniać, więc nie widzę tutaj zbyt wiele mm, swobody.
To takie duże pytanie dzisiaj w metodyce nauczania, czy rzeczywiście ten internet i, i cały online learning i wszystkie te e, zautomatyzowane metody nauczania wyprą kiedyś nauczycieli, tak że wszyscy nauczyciele pójdą na bezrobotne. I tutaj jest, oczywiście jest to badane i naukowe badania pokazują, że prawdopodobnie nie. Dlatego, że te wszystkie metody online są w stanie bardzo poważnie zmniejszyć koszta nauczania, mogą być bardzo, bardzo pomocne.
Natomiast problem jest w tym, że w pewnym momencie uczniowie utykają. Pojawia się jakiś moment, którego nie są w stanie zrozumieć, kiedy coś jest trudne, nie do przejścia i kiedy nie ma tego człowieka, którego można zapytać, słuchaj, o co tu chodzi, to wtedy ludzie rezygnują z kursów online i ich nauka się kończy, przez co staje się nieskuteczna. Dlatego tym, co uważam, że będzie przyszłością edukacji, jest tak zwany blended learning, czyli uczenie mieszane. Z jednej strony jest ten komponent online, ale z drugiej strony jest też żywy człowiek. Dlatego też uważam, że kurs angielskiego online Speakingo może działać jako sam z siebie, indywidualny kurs i jestem przekonany, że można się nauczyć w ten sposób angielskiego. Natomiast może też świetnie działać jako uzupełnienie dla kursów w szkole językowej czy korepetycji. Pozwala po prostu wtedy zwiększyć efektywność pozostałych kursów.
Czyli nie przewidujesz wymarcia nauczycieli z powodu e, metod online'owych?
Nie, nie, nie. Uważam, że są świetnym uzupełnieniem, że pozwalają zmniejszyć koszty, natomiast no, żywego człowieka się nie da zastąpić, a, a szczególnie grupy też, co ciekawe badania pokazują, że uczniowie w grupie uczą się od siebie nawzajem więcej niż od nauczyciela często, więc na pewno jest to też społeczne i, i ciekawe, można nawiązać jakieś związki. Ale jak wspomniałem, też ten koszt zajęć z żywym człowiekiem zawsze będzie wysoki. Więc nauka online pozwala nam uskutecznić naukę, zmniejszyć koszt, ale nie sądzę, żeby była w stanie całkowicie wyprzeć nauczycieli z krwi i kości.
A czy przewidujesz rozwój swojego biznesu w takim właśnie kierunku, żeby oprócz tej metody online zaoferować jeszcze spotkania właśnie z żywym nauczycielem i w większej grupie, żeby zwiększyć efektywność uczenia się?
Fajnie byłoby to tworzyć w różnych szkołach językowych, tak jak, no, tak jak Callan jest obecnie uczony. Ja też cały czas uczę języka angielskiego, też żeby nie wypaść z rytmu, żeby cały czas mieć inspirację do pisania kolejnych tekstów, tak więc jak najbardziej myślę, że są to rzeczy, które powinny iść ręka w rękę.
Na jednym z swoich wpisów na blogu dzielisz się taką informacją z czytelnikami, że uczenie się języka obcego chroni mózg przed chorobami i jest to podobno wniosek naukowy. Czy możesz coś więcej opowiedzieć na ten temat?
Tak, bardzo ciekawe badania na ten temat przeprowadzono. Okazuje się, że nauka języka angielskiego, czy generalnie języków obcych, statystycznie chroni o cztery lata przed demencją, czyli dzięki nauce języka angielskiego możemy uzyskać niezapomniane cztery lata w bonusie. Nauka języka angielskiego ma wiele innych zalet. Pozwala mózgowi nauczyć się wykonywać wiele rzeczy równocześnie. To jest ten tak zwany Multitasking to akurat na Uniwersytecie w Pensylwanii to dobrze zbadali, że to tak działa. Też poprawia się nasza pamięć dzięki nauce tych wszystkich słówek i nowych konstrukcji i fraz. Lepiej zapamiętujemy i wtedy łatwiej nam nie zapomnieć, co tam mieliśmy kupić w sklepie. Różne listy zakupów łatwiej się nam zapamiętuje, chociaż to w moim przypadku najlepiej nie działa, ale badania pokazują, że ludzie wtedy mają lepszą, lepszą pamięć. Też zwiększa się nasza perceptywność. Ludzie wielojęzyczni lepiej obserwują otoczenie z jakiegoś powodu. No i tutaj Sherlock Holmes też był poliglotą i prawdopodobnie o to chodzi, że jeżeli znamy wiele języków, po prostu jesteśmy bardziej otwarci na otoczenie i więcej rzeczy widzimy w tym, co nas utożsamia. Nauka języka angielskiego pomaga nam w podejmowaniu decyzji. Do końca naukowcy nie wiedzą, jak to działa. Przypuszczają, że te dwa języki w mózgu hulają jednocześnie i pozwalają nam zobaczyć tą samą sprawę z różnych perspektyw, przez co jesteśmy w stanie podjąć trafniejszą decyzję. I co najśmieszniejsze, nauka języka angielskiego ogólnie polepsza nasze zdolności językowe, tak więc ucząc się języka angielskiego, nasz ojczysty język polski staje się lepszy. Tak więc jest mnóstwo zalet płynących z nauki języka angielskiego. Tutaj nie będę mówił o tych oczywistych, jak to, że zaczynamy więcej zarabiać, bo to są też bardzo jasne statystyki, że, że ludzie znający język angielski dostają lepszą pracę na tym samym stanowisku, ale więcej zarabiają i ich jakość życia jest wyższa. Ale tutaj mogę odesłać do, właśnie do mojego bloga, do tekstu siedem sposobów, w jakie ucząc się języka angielskiego poprawiasz pracę mózgu. Tam dla wszystkich dociekliwych są też odwołania do, do, do konkretnych badań naukowych potwierdzających wszystko to, co teraz powiedziałem.
Czyli same zalety. Uczysz się, uczysz się nowego języka, możesz zaimponować znajomym, więcej zarabiasz, na dodatek nie dostaniesz Alzheimera na starość.
Same zalety. Dokładnie tak. Jedyny problem, że ten angielski nie nauczy się sam. <laughs> Po prostu trzeba nawet najdłuższą drogę zacząć od pierwszego kroku. Jak wspomniałem, nie chodzi o to, żeby to było jakieś dramatyczne, że teraz siądę i nie wstanę, dopóki nie będę mówił płynnym present perfectem. Tylko wymyślić sobie te dziesięć piętnaście minut, ale codziennie siąść sobie przed komputerkiem, pogadać ze Speakingo, czy sobie zainstalować tą aplikację na telefonie i na przystanku autobusowym, czy w drodze do pracy, czy kiedykolwiek zawsze znajdziemy te dziesięć minut czasu i sobie przyjemnie troszkę porozmawiać, coś tam czasem poczytać i wytrwale, krok po kroku, jeżeli będziemy to robić, to to da efekty.
Ja chcę się tutaj pochwalić, a nawet nie bezpośrednio wesprzeć to wszystko, co właśnie powiedziałeś, dlatego że ja sama uczę się w tym momencie języka hiszpańskiego taką metodą bezpośrednią, czyli powtarzanie całych fraz. Jestem Niezwykle pozytywnie zaskoczona. Potrafię odpowiadać na właśnie takie proste pytania. Bardzo dużo możliwości mi to daje do kreowania nowych zupełnie odpowiedzi na, na przeróżne tematy. Jestem zaskoczona, ile właśnie możliwości mam do wyboru. Ja widzę, że ta metoda działa świetnie, więc mogę tutaj tylko polecić.
No to trzymam kciuki za hiszpański. Też chciałbym kiedyś rozwinąć Speakingo na kolejne języki, ale to myślę, że dalsza przyszłość będzie. Na razie udało mi się rozwinąć Speakingo do takiego poziomu, że mogą się języka angielskiego uczyć też rosyjsko- i hiszpańskojęzyczni uczniowie i planuję rozszerzać to na dalsze języki. Planów rozwoju serwisu mam mnóstwo. Ech, może nie będę zdradzał wszystkich, żeby nie zapeszać. No, ale wszyscy uczniowie, którzy się zarejestrują, będą z tym na pewno na bieżąco.
Jak wypada zestawienie wydatków na naukę angielskiego przy użyciu Speakingo versus żywy belfer?
Jeżeli przyjmiemy, że średnio korepetycje z angielskiego kosztują sześćdziesiąt złotych na godzinę, tak złotówka za minutę mniej więcej w Polsce się bierze, no to biorąc tak dwie godziny tygodniowo, no bo to jest takie minimum, myślę, żeby to miało sens, no to wydajemy już te sześćset złotych miesięcznie, więc no jest to jednak spory wydatek. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na Speakingo, to dostęp miesięczny kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych na cały miesiąc, czyli można powiedzieć, że w cenie jednej korepetycji, jednej godziny korepetycji mamy dostęp do nauki online na Speakingo przez cały miesiąc, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Więc nie tylko mamy tego czasu na naukę więcej, to jeszcze możemy uczyć się kiedy chcemy, gdzie chcemy. Możemy uczy-, uczyć się w środku nocy, w piżamie, kapciach, bez makijażu albo w stroju klauna. Jakbyśmy nie chcieli, mamy całkowitą wolność i swobodę w, w uczeniu się.
I na dodatek, jak właśnie się dowiedzieliśmy, nie trzeba się cofać w rozwoju, czyli do poziomu, kiedy byliśmy dziećmi, ponieważ okazuje się, że to jednak dorośli szybciej uczą się języka niż dziecko.
Więc
Jestem tutaj bardzo zaskoczona tą wiadomością, ponieważ to, to był taki bardzo popularny mit, który krążył bardzo długo.
Jak najbardziej, a szczególnie właśnie im jesteśmy starsi, tym ważniejsze staje się uczenie, żeby właśnie ten nasz mózg, tak jak każdy mięsień, żeby nie sflaczał, tylko żeby właśnie się cały czas uczyć, cały się rozwijać, bo to chroni nas przed, przed demencją, przed Alzheimerem, przed chorobami na starość. Więc rzeczywiście są tego same zalety i myślę, że ważne jest, żeby mieć z tego frajdę, żeby znaleźć sobie taką metodę, która będzie sprawiać nam przyjemność. Dlatego też projektując to Speakingo starałem się cały czas wplatać tam i żarty, i żeby to było ciekawe, czasami może troszkę prowokujące, żeby ta nauka nie była nudna, żebyśmy z entuzjazmem podchodzili do dalszych lekcji, a nie ze znużeniem, ponieważ ten entuzjazm, tylko on może być tym, co doprowadzi nas do ostatecznego zwycięstwa.
Wracając jeszcze do aspektu finansowego, czy będę daleko od prawdy, jeśli nazwę system Ambassador Speakingo takim językowym M L M-em? I wyjaśnię tutaj od razu, że chodzi o tak zwany schemat piramidkowy, z którym spotykamy się w różnych biznesowych przedsięwzięciach, czyli osoba jakaś poleca, wprowadza nowego klienta do firmy i w ten sposób sama dostaje zniżki, a nawet procent od dochodu, który ta nowa osoba wnosi firmie.
No może piramida to jest dużo powiedziane, bo tam jest tylko jeden schodek, to <laughs> znaczy jeżeli ktoś poleci kurs Speakingo i ta osoba się na niego zapisze, opłaci naukę, to dostaje bonusa. Więc myślę, że jest to, wszyscy wygrywają na takiej, na takim układzie, bo polecający coś dostaje, polecany coś dostaje, ja mam więcej klientów i ludzie uczą się angielskiego, więc myślę, że wszyscy w ten sposób wygrywają.
A kiedy ukaże się wersja aplikacji mobilnej twojego serwisu na iPhone'a, ponieważ jak dotąd jest ona dostępna tylko na Androida?
Tak, no z iPhone'ami niestety jest pewien problem, ponieważ to by trzeba praktycznie od początku wszystko przepisać. iPhony w Polsce to jest, szacuje się, że tylko siedem procent rynku, więc tak też jest to w planie, natomiast jednym z tych dalszych planów. Ale jak wspomniałem, jak tylko będą jakieś ruchy w tym kierunku i uda się to wypuścić, to, to będę informował o tym na blogu. Zresztą zapraszam wszystkich na blog, na stronę, jeżeli każdy, kto się zapisze na kurs, będzie dostawał dwa razy w tygodniu informacje o najnowszych wpisach, co pozwala utrzymać ciągłość nauki. Dostajemy informacje o ciekawych tekstach, które można sobie czytać i, i przypominać, utrzymywać te, ten angielski w głowie.
Jaki jest adres strony twojego bloga?
w w w kropka speakingo kropka com łamane przez blog.
W takim razie trzymamy kciuki za aplikację mobilną dla iPhone'a, ponieważ nie wiem, czy masz jakieś badania na temat Polonii mieszkającej za granicami, tak jak właśnie w Anglii, w Irlandii albo nawet w Stanach. Przypuszczam, że ten procent posiadaczy iPhone'ów będzie o wiele wyższy.
Pewnie tak. Tak, więc pomyślę o, o Polonii <laughs> i spróbuję coś jak najszybciej przygotować.
Grzegorz, życzę Ci powodzenia w rozwijaniu biznesu, jak największych sukcesów, żeby firma rosła i coraz większej liczby klientów. I dziękuję Ci bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkie najlepsze życzenia dla ciebie i dla wszystkich.